Dzień dobry, rozmawiam dziś z panią Moniką Karwowską. Jak zaczęła się pani przygoda z szyciem?
Dzień dobry, nazywam się Monika Karwowska. Moja przygoda z szyciem zaczęła się w dzieciństwie. Poprosiłam mamę kiedyś o kupno kawałka tkaniny. Uszyłam małą piłeczkę z uszami, z gumeczką. Tak się to wszystkim spodobało, że poszła mi trochę więcej. No i moja pasja tak poszła dalej.
Jak pani wpada na pomysł na kolejne dzieła? Skąd bierze pani inspirację?
Podgląduję dzieci, patrzę na dzieci, jak są poubierane. Tak, inspiracje, no staram się w obecnym czasie to staram się lalkę swoją tak udoskonalić, żeby przypominała, przypominała dziecko. Jak tu widać, już coraz lepiej mi to idzie, bo i mamy uś, buźkę, nosek, kolanka, paluszki. Tak? Każda lalka ma zdejmowane ubranka, butki. Do stworzenia takiej lalki potrzebuję dziesięciu godzin, bo nie tylko jestem lalkarzem, ale można powiedzieć fryzjerem, szewcem, bo wszystkie buty są wykonane przeze mnie ręcznie, tak, i krawcem.
Pani prace są przepełnione dobrą energią. Czy wkłada pani do nich jakieś dobre wspomnienia, emocje?
Każdą w każdą lalkę, którą szyję, wkładam swoją, swoje serce, duszę. I nawet ludzie niektórzy proszą o intencję, żeby ta lalka na przykład przyniosła zdrowie, miłość, tak? Że no i szyjąc tą lalkę, właśnie cały czas powtarzam te słowa i kiedy ją oddaję, to tak jakbym oddawała część siebie, część czegoś dobrego i czekam na zdjęcia od dzieci, które są uśmiechnięte. A najważniejsza jest miłość i uśmiech dziecka.
Bardzo dziękujemy za wywiad.
Dziękuję bardzo.